dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące jedenastego.
Rozpoczynamy sezon roller coaster.
O, rozpoczynamy sezon rolek. Tak, żeby nie było, jadę na rolkach, tak jak najbardziej. To ja, to ja. Nawet tak dosyć temperatura znośna. Jak dziesięć stopni w sam raz. Kółka się kręcą. Komarów jeszcze nie ma. Nogi zaraz mi odpadną. Ogólnie rewelacja. Widoczki jak widać spoko. Panienków jeszcze nie widać. Zaraz coś zlokalizujemy. Pokaż się, pokaż się.
Cześć!
Masz. Masz, masz.
To ja sem!
O, ho, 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 ho. Trzymaj. Czym, czym? Też chcę być.
Teraz to walne orła, no to jedź do przodu.
Też chcę być. Halo, halo.
To brzydki un.
Nie to ubiją, nie obracaj, nie obracaj.
To jedziesz do przodu.
A ja nie umiem do tyłu. O, nie umiem do tyłu.
<laughs> Się naumie.
No umiem, ale jak najpierw nogi przestaną puchnąć.
Tak, właśnie, autko za chwilkę będziemy wymijać.
Wyminowywać.
Uuu.
A teraz, że jestem taki fajny niby. Teraz, że jestem taki fajny, o.
Teraz na Jorero, ale trochę mu nie pyko. <laughs> Dobra, masz, bo mi ręce marzną.
Witam ponownie. Pierwsza przerwa techniczna.
Aha, aha.
Jak widać wciąż pusto. Jakieś dwa rowerki przejechały.
No, z Radkiem przyjechaliśmy sprawdzić warunki, wiesz?
Jakieś dwa rowerki przejechały.
Tak, na spotkaniu.
Ludziki na spacerki sobie chodzą.
No.
Warunki rewelacyjne, bo się przynajmniej człowiek nie obija o innych.
Tak.
Do zobaczenia za chwilę. Tak jest, aktualnie będziemy mijać tutaj pierwszą zawodniczkę w naszym turnieju. <laughs> Z przyczyn technicznych oczywiście nie przyjrzeliśmy się jej dokładnie.
Na muści.
Druga przerwa techniczna.
I zawrotka, tralalala.
Druga przerwa techniczna po pięciu kilometrach. Zaraz będziemy wracać.
Oj, oj, oj.
Tak, jeszcze żyjemy. Jeszcze żyjemy, żyjemy.
Po całości.
O kurde, zaparowały się. Co to jest? Co to jest? Jedźmy, jedźmy. Palmy i jedźmy.
Palimy wroteczki, roleczki.
Albo papierocha. Tak, zostało nam tylko tak troszeczkę kawałek do przejechania.
Światełko w otchłani Dąbrowa.
Minęły nas przed chwilą dwie panie na rowerach, ale niestety nie chciały nas zabrać ze sobą, żeby nas podciągnąć.
Takie niemiłe. Jedna nawet paskudna była.
Miejmy nadzieję, że jak zobaczą to na YouTubie, to będą bardziej chętne następnym razem.
Reportaga, reportaga.
Mm.
Reportaż z Kaliningradu. Ojoj!
Właśnie w tej chwili nadciągamy pewne strategiczne miejsce.
Tym razem bez naszej przerwy technicznej.
Tym razem bez naszej przerwy technicznej, aczkolwiek na tej oto tutaj ławeczce. O! O, o, o! Tak. Miał miejsce lekki crash. Ślicznie.
W końcu.
Ale w końcu nie o to chodzi.
To wszystko przez panie.
Na tej oto ławeczce siedzą te dwie panie, które nas nie chciały podholować. Papa. No i finish.
Go, baby, go. Ajej.
No już troszkę ciemnawo. Trzeba przyjeżdżać minimalnie wcześniej na razie. Tak nawet jesteśmy prawie że żyjący, mnie pewnie już tak nie widać.
Ale kurwa, ubytki w ludziach też są.
Ubytki lekkie w ludziach są, będzie udokumentowane zdjęciami. Jak na
Popisywanie się wyszło. Czyli...
dziesięć kilometrów za nami. Daliśmy radę. Jesteśmy z siebie dumni, że otworzyliśmy ten sezon rolkowy.
No, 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 jeszcze browary by się sprzedało.
Browar później. Dziękujemy za uwagę. Miłego wieczoru.